Pana zdaniem jest to dobre rozwiązanie właśnie dla pasażerów?
Moim zdaniem nie. Bo starszy człowiek, on nie jedzie do Wadowic do baru na piwo, tylko jedzie po prostu jedzie do szpitala i tam mieli na miejscu wszystko.
Do szpitala.
A jest niezgrane.
Tam mieli na miejscu, starsza osoba szła do tego szpitala, załatwiła swoje, tu przyjeżdża, spóźnia się na autobus, czeka 20 minut. Młodzież do szkoły, napchany cały autobus. Jak taka starsza osoba, jak ona ma wejść do tego autobusu, zajechać do lekarza? Moim zdaniem nieprzemyślane. Nieprzemyślane.
Korzystacie z tego bezpłatnego busa, który teraz odjeżdża stąd do centrum?
No nie, nie korzystamy, bo to jest dla nas nie po drodze.
Czyli uważacie, że to jest niekorzystny projekt?
Więc nie.
Niekorzystne.
Dla nas bardzo, bo mamy dalej i wysiadamy w ogóle w całkiem innym miejscu i te busy teraz jeżdżą inaczej niż jeździły.
Dobra, dzięki.
Strasznie za daleko jest do rynku.
Daleko.
No, lepiej było stamtąd.
Czyli niekorzystnie teraz?
Nie bardzo.
Dobra. Dobry, przepraszam, chciałam się zapytać, czy odpowiada panu to, że teraz z dworca dojeżdżają bezpłatne busy do centrum?
No ja to oceniam negatywnie. Negatywnie, nie powinno być. Powinno być tak, jak było poprzednio.
Lepiej było tak jak przedtem, bo nam było bliżej zupełnie.
Tak, lepiej było przedtem.
No. No tutaj jest troszeczkę, musimy...
A teraz sami ludzie jeszcze nawet się gubią przy tych zmianach.
No i w centrum jest centrum.
No po prostu zbędne utrudnienie.
Wszystko jest, więc nawet starszym ludziom było, myślę, że lepiej, bo tu przesiadka i tak dalej, więc...
No tak, dużo przesiadek jest.
Może i będzie lepiej, bo w sumie tam na pewno burmistrz chciał ograniczyć ruch i ten dworzec w sumie stał nieużywany, więc teraz te autobusy będą używać tego właśnie.
No i są bezpłatne, tak?
Tak, tak.
Dobra, dzięki.
Powinien być na ósmym stanowisku.
Błąd wprowadzają ludzie normalnie.
Przepraszam panią, a czy pani odpowiada to, że teraz stąd odjeżdżają busy?
Nie odpowiadam, gdzie to tam na normalnie jak się tam jechało. Gdzie to tutaj na dłań jechać i pytać się, chodzić, pytać się, gdzie chodzić.
Cześć. Powiesz mi może, czy odpowiadają ci teraz te bezpłatne autobusy, które odjeżdżają tutaj na dworzec?
Szczerze powiedziawszy, to lepiej dla mieszkańców byłoby, żeby tutaj były te jednak busy, ponieważ było bliżej, no nie?
Tak jak było wcześniej, tak?
Wszyscy mieli bliżej ze szpitala, ze szkoły, tak?
Mhm.
Teraz jest to, troszkę jest chaos, tak?
Ewentualnie, żeby więcej tych busów jeździło, a nie tylko jeden.
Mhm. Czyli rzadko jeżdżą, tak?
Bo on jedzie, się zatrzymuje tylko w jednym miejscu.
Mhm.
Jakbym chciał z innego miejsca w Wadowicach dojechać, no to muszę iść na nogach. A jest dużo dalej niż dotąd.
Dobra, dzięki.
Dziękuję.
Średnio, na razie nie jest za ciekawie.
Mhm. Dobra.